Znaczenie rozsypania soli. Sól jest doskonale znaną wszystkim przyprawą. Mimo tego, że ma dość nieprzyjemny smak, to jednak ogromna liczba ludzi nie wyobraża sobie, że mogłaby z niej zrezygnować. Używamy jej na co dzień i to właśnie ona często nadaje naszym ulubionym daniom charakterystyczny smak. Jest nie tylko doskonale znana z tego, że znajduje się w niemalże każdej kuchni, ale także jest bohaterką popularnego przesądu. Dlaczego? Skąd on się wziął i czy warto w niego wierzyć? Geneza tego przesądu pochodzi z okresu, w którym sól była czymś, co wcale nie było łatwo zdobyć. Kojarzyć się ona miała z dobrobytem i była towarem luksusowym. Każdy, kto taką przyprawę w domu posiadał, strzegł więc jej jak złota i bardzo starał się, aby nawet najmniejsza ilość się nie zmarnowała. W sytuacji, w której z jakiegoś powodu ktoś z domowników sól rozsypał, wówczas dochodziło do awantur, spięć i sprzeczek. Nikomu bowiem nie było do śmiechu, że przez czyjąś nieuwagę zmarnowano tyle tak wartościowego produktu. Jeżeli podczas gotowania, sprzątania czy wykonywania jakiejkolwiek innej czynności niechcący przewrócimy i wysypiemy sól, to często przychodzi nam na myśl, że zwiastuje to jakieś nieszczęście. Jakie? Prawdopodobnie niebawem wdamy się w jakąś kłótnię, a dzień nie będzie należał do przyjemnych. Na szczęście, wedle innego z wierzeń taką sytuację można odczarować. Wystarczy, że przerzucimy odrobinę soli przez lewe ramię. Taki zabieg sprawi, że złość w naszym domu nie będzie się gromadziła. Mimo tego, że sól kojarzy się w przesądach raczej negatywnie, to jednak pewne wierzenia mówią o tym, że właśnie dzięki niej możemy oczyścić dom ze złej energii. Sól rozsypana pod drzwiami sprawia, że zapanują w nim dobre wibracje. Mało tego, także Kościół katolicki często używa jej w sytuacjach, gdy trzeba oczyścić jakieś miejsca z mocy szatana. Oczywiście w takim przypadku sól jest wcześniej poświęcona. Jak więc można zauważyć, słynna przyprawa wcale nie musi być tylko i wyłącznie synonimem zła i kłopotów. Wręcz przeciwnie, często jest niezwykle cenna i może pomóc atmosferę w domu naprawić. Sól jest także często stosowana w kosmetyce i tutaj także ma raczej tylko pozytywne znaczenie. Pomaga oczyścić organizm z toksyn, przyspiesza metabolizm komórek i wyrównuje kolor naszej skóry. A jakie jest wasze podejście do soli? Wierzycie w taki przesąd?